A-card to jeden z najlepszych metod na walkę z nadciśnieniem i chorobami układu krążenia oraz idealny sposób na poprawę pracy serca i ogólną poprawę zdrowia. Dzięki unikalnemu działaniu wyciągów z ziół leczniczych Twoje naczynia krwionośne będą działać tak, jakbyś miał znów 20 lat. A-card dzięki łagodnemu działaniu ekstraktów roślinnych zapobiega skokom ciśnienia. Lek odmładza od wewnątrz ściany naczyń krwionośnych, oczyszczając je z niepotrzebnych płytek. Dzięki naturalnemu ekstraktowi z nagietka lekarskiego chroni też przed zawałami serca i udarami. Środek normalizuje również ilość lipidów we krwi niezbędnych do prawidłowego funkcjonowania organizmu człowieka, co zagraża wysokiemu ciśnieniu krwi. Naukowcy udowodnili, że z każdym rokiem życia ryzyko niebezpiecznych powikłań nadciśnienia rośnie coraz szybciej. Udary i zawały serca nie tylko mięśnia sercowego, ale także innych narządów w nadciśnieniu w 80% przypadków kończy się śmiercią. Komplikacje związane z ryzykiem sercowo-naczyniowym w nadciśnieniu tętniczym są najczęstszą przyczyną zgonów na świecie według statystyk za 2019 rok. Chroń swoje zdrowie, zanim będzie za późno. Unikalna kompozycja A-card. A-card to innowacyjny lek zawierający wyciągi z wielu roślin leczniczych. Każdy z nich został przetestowany w laboratorium i wykazał najwyższą wydajność i bezpieczeństwo. Ekstrakt z karczocha. Ekstrakt z karczocha obniża zbyt wysoki cholesterol. Łuski karczocha oczyszczają organizm z innych tłuszczów oraz dbają o elastyczność naczyń krwionośnych, a to ma niebagatelny wpływ na stan układu krążenia. Zażywanie wyciągu z karczocha może zatem uchronić przed miażdżycą i jej konsekwencją, zawałem serca. Obniża cholesterol, oczyszcza tętnice i ma działanie przeciwzakrzepowe. Miłorząb dwuklapowy. Zawiera szereg substancji czynnych, jak flawonoidy, terpeny, steroidy. Miłorząb